Jeżeli chcemy rozważać problem przemysłu motoryzacyjnego w Bielsku-Białej i w okolicy, warto cofnąć się do roku 1890, kiedy na początku tych lat powstała jedna z pierwszych elektrowni w Bielsku i także jedne z pierwszych wodociągów w Europie. W oparciu o tą elektrownię można było wybudować również linię tramwajową. I tramwaj na ówczesnych drogach gruntowych konkurował z bryczkami i z wozami konnymi. Bielsko było wtedy również znaczącym centrum przemysłu włókienniczego, konkretnie wełny. Bielska Wełna to marka, która przetrwała do lat 50., a nawet 60. poprzedniego wieku, gdyż sukiennicy, którzy pracowali tutaj w Bielsku, i firmy, które powstawały przez kilkadziesiąt lat, były znaczącym elementem na płaszczyźnie gospodarczej całej Polski ówczesnej. Ale wracając do historii Podbeskidzia, rozwoju gospodarczego, warto, mówiąc o motoryzacji, wspomnieć jeden fakt, który był jak dotychczas bardzo mało podkreślany. Otóż w Bielsku, niedaleko Bielska Białej, urodził się Józef Bożek w Bierach koło Grodźca, który po studiach w Brnie i Pradze skonstruował pierwszy samochód na świecie. I w 1815 roku rozpoczął jazdy w Pradze, również wożąc pasażerów w charakterze niemal taksówki, pierwszej taksówki na świecie. To pozwoliło również na to, że czcząc dwusetlecie przemysłu motoryzacyjnego, mogliśmy wspomnieć również o Józefie Bożku i warto promować go jako pierwszego konstruktora i pierwszego wykonawcę samochodu na świecie. Konstrukcja Józefa Bożka, która opierała się głównie o konstrukcję podobną do bryczki, polegała na tym, że miała kocioł parowy, który był opalany drewnem, oraz silnik parowy, czyli cylindry, które poruszały korbowody. Oczywiście Bożek próbował się wtedy wzorować na istniejących już maszynach parowych Stephensona i innych, które były coraz popularniejsze, jeśli chodzi w ogóle o użytkowanie w przemyśle, a nawet i jeśli chodzi o parowozy, które wówczas już zaczęły funkcjonować.
Niestety nawet taka konstrukcja była dosyć trudna, ponieważ ciężar i kotła, i silnika był na tyle znaczący, że w stosunku do wagi pozostałego pojazdu był niestety to ciężar zbyt wielki. Co można powiedzieć o tej konstrukcji? Kilkadziesiąt lat wcześniej podobnego rodzaju myślenie przejawił francuski inżynier Cugnot, który zaprojektował wóz napędzany również silnikiem parowym, czyli silnikiem zewnętrznego spalania, który miał służyć do transportowania armat. Niestety był tak ciężki, że nie sprawdził się. Problemy związane z konstrukcją silnika zostały zupełnie inaczej rozwiązane pod koniec XIX wieku, gdzie na początku lat 1890 powstały pierwsze silniki wewnętrznego spalania, czyli silniki, które były opalane benzyną, natomiast ówczesne silniki umożliwiały już w stosunku do poprzednich parowych znakomicie te zmniejszenie gabarytów i ciężarów. I to dało rozwój nie tylko motoryzacji, ale również wykorzystywano podobnego rodzaju konstrukcje już w silnikach lotniczych. Tak naprawdę Bielsko, konkretnie Bielsko-Biała, związało się z motoryzacją w latach 50. ubiegłego wieku, kiedy to rozpoczęto produkcję silników opartych o wcześniejsze rozwiązania motopomp i były to silniki dwusuwowe początkowo, później silniki trzycylindrowe, stosowane w syrenach, które były produkowane w Warszawie. W roku 71 cała produkcja syreny została przeniesiona do Bielska-Białej, do wytwórni sprzętu mechanicznego. Od tego momentu tak naprawdę można mówić o rozwoju motoryzacji w Bielsku-Białej. W 72 roku, kiedy produkcja syreny rozpoczęła się już na dobre i był to już model 105, przemianowano nazwę wytwórni sprzętu mechanicznego na fabrykę samochodów małolitrażowych. Tym samym fabryka wpisała się już oficjalnie na listę producentów samochodów w Europie. Kiedy powstał Ośrodek Badawczo-Rozwojowy Samochodów Małolitrażowych w Bielsku, był on oparty o wcześniejsze biuro konstrukcyjne Centralnego Przemysłu Motoryzacyjnego z Warszawy. I od samego początku, od roku 72, rozpoczęły się również prace adaptacyjne i prace rozwojowe dotyczącego modelu Syreny.
Pierwszym takim znaczącym projektem była konstrukcja samochodu Syrena Bosto, czyli bielski osobowo-towarowy. Ten furgon, który rozpoczęto również produkować w roku 74, w dosyć dużych ilościach został wypuszczony na rynek krajowy, znacząco pomagając w rozwoju również komunikacji tej towarowej. Innym modelem, który również wtedy rozpoczęto produkować w oparciu o własną konstrukcję Bosmalu, czyli Ośrodka Badawczo-Rozwojowego Samochodów Małolitrażowych, był samochód R20. Był to samochód głównie przeznaczony dla rolnictwa ze skrzynią metalową i zadaszeniem brezentowym. Rok 73 to przede wszystkim wejście nowego typu samochodu, Fiata 126P, gdyż licencję na produkcję tego samochodu podpisano w Warszawie i pierwsze samochody zjawiły się z Włoch właśnie w roku 73. Budując fabrykę, jednocześnie rozwijając ośrodek badawczo-rozwojowy, mieliśmy okazję przede wszystkim konfrontować własne możliwości z tym, jak wygląda technologia, rozwinięta technologia motoryzacyjna na świecie, szczególnie oczywiście technologia w zakładach Fiata. To dało nam znaczący skok, jeśli chodzi o możliwości i rozwój kadry inżynierskiej i kadry projektowej. Kontakty z kadrą włoską pozwoliły na podniesienie naszych umiejętności, co również spowodowało, że zaczęliśmy się zastanawiać nad możliwościami wariantowania samochodu 126P i do użytku osobowego, tak jak i do użytku ewentualnie towarowego. W każdym razie była to szansa dla projektantów, dla konstruktorów, żeby w oparciu o możliwości i zresztą dobrą atmosferę, która panowała wtedy w FSM-ie, podchodzić na nowo do pewnych konstrukcji, które wtedy były już realizowane na całym świecie. Chciałem przypomnieć, że w roku 1975 po raz pierwszy Steve'owi Jobsowi udało się w Kalifornii z klawiatury komputerowej przerzucić na ekran jedną literę. Myśmy się wtedy posługiwali jako konstruktorzy suwakami logarytmicznymi, co nie przyspieszało ani możliwości projektowych, nie mówiąc już o tym, że tradycyjne kształtowanie nadwozi, nawet w skali 1:1, w plastelinie też pochłaniało mnóstwo czasu. Początkowo były to modele w skali 1:5, również w plastelinie, przetwarzane na formy laminatowe, które mogły być po odpowiedniej perforacji, badane w tunelu aerodynamicznym. Modele 1:1 również powstawały w oparciu o modele 1:1 z plasteliny. Po zdjęciu form negatywowych odtwarzane mogły być kształty nadwozia w formie laminatowej. Oczywiście bardzo trudno komuś wytłumaczyć, że była to praca niesłychanie skomplikowana, długotrwała, ale wymagająca znakomitej umiejętności modelarzy, jak również pracowników prototypowni. Jednym z takich bardzo interesujących modeli, które wtedy zaprojektowano i wykonano, to był samochód kombi, bazowany na Fiacie 126P. Był również w oparciu o nowszą konstrukcję samochodu 126P, mianowicie samochodu BIS. Miał on tą różnicę, że miał silnik podpodłogowy z tyłu samochodu. Był to bokser, który umożliwiał wygospodarowanie nad komorą silnikową małej przestrzeni bagażowej. To właśnie było tym czynnikiem, który dał nam szansę stworzenia propozycji samochodu kombi w oparciu o Malucha. Padł pomysł, żeby zaadoptować Malucha 126P na samochód z przednim napędem. Takie projekty samochodu z przednim napędem, oczywiście w skali najpierw 1 do 5, powstawały i u nas w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym, ale również na Wydziale Form Przemysłowych Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Już pod koniec 80. lat powstały takie samochody, które mogły być zaprezentowane i przede wszystkim przekazane do badań. Samochód 126P NP wymagał oczywiście nowego silnika. Taki silnik został zaprojektowany również w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym Samochodów Małolitrażowych i był podstawą do całej serii prototypów, które były poddane badaniom, ale również ocenie specjalistów z innych dziedzin. Kiedy okazało się, że w zasadzie konstruktorzy i projektanci, którzy współpracowali przy tym modelu, osiągnęli już dosyć wysoki poziom, powstała koncepcja zaprojektowania samochodu, tak zwanego samochodu klasy 1000. Samochód klasy 1000 miał być przede wszystkim gabarytowo nieco większy, być może oparty częściowo o podzespoły 126P, ale miał być przede wszystkim wizytówką naszych możliwości. Rozwój konstrukcji własnych przede wszystkim wymagał znaczącego podniesienia umiejętności całej kadry konstrukcyjnej, poznania nowych technologii, możliwości stosowania nowych materiałów w budowie samochodów. Znaczącym postępem w działaniach ówczesnych były również możliwości adaptowania silnika 126P do innych pojazdów.
gdyż nadprodukcja silników w stosunku do możliwości przerobowych w nadwoziach dawała taką szansę. Były to również próbki między innymi autofury czy samochodów inaczej kształtowanych jak 126P z pewnymi odmianami w nadwoziach. Samochód klasy 1000 powstał w kilku wariantach na Wydziale Wzornictwa Przemysłowego Akademii Sztuk Pięknych, gdzie jednym zespołem kierował pan profesor Ginalski, natomiast powstał również podzespół kierowany przez pana Krzysztofa Meissnera. Po konfrontacji tych modeli, które nastąpiły na początku lat 80., do dalszych rozważań i dalszych działań wybrano model pana Krzysztofa Meissnera. Gorącym orędownikiem takiego rozwiązania był przede wszystkim inżynier Wiatrak, który był rzeczywiście doświadczonym konstruktorem, ale przede wszystkim jego energia, jego zapał i jego wiedza pozwalały na podejmowanie takich wyzwań. Model samochodu Krzysztofa Meissnera miał przede wszystkim bardzo charakterystyczną sylwetkę takiej kropli. Była to sylwetka jednobryłowa. Stwarzało to szansę, że opór aerodynamiczny będzie dla tego modelu jak najmniejszy. Było to mniej więcej CX 0,29. Samochód Beskid, któremu również nadano taki numer 106, pojawił się na drogach jako prototyp badawczy. Wykonano w sumie około 6 takich modeli. Jeden z tych modeli, jeden z tych właściwie prototypów został poddany badaniom zderzeniowym i wyniki tych zderzeń pokazały, że faktycznie jest to samochód, który może być wdrożony do produkcji. Podjęto również decyzję o tym, by stworzyć jego pewnego rodzaju konkurencję. I z dwóch modeli, które były zaprezentowane, wybrano jeden, który został doprowadzony do makiety 1:1, a po akceptacji przez szerokie grono specjalistów również zaakceptowano wykonanie makiety, tak zwanej makiety jeżdżącej tego samochodu w następnych latach. O ile Beskid wyjechał na drogi w roku 1983, makieta samochodu Beskid, nazywało się to trzeciej generacji, była ukończona w roku 1987. Konfrontacja tych samochodów dawała rzeczywiście dobre możliwości porównania obydwu pojazdów pod względem estetycznym, pod względem funkcjonalnym, no i przede wszystkim wydawała możliwość pokazania światu, że w Bielsku-Białej istnieje potencjał konstrukcyjny, projektowy do projektowania nowych samochodów. Oczywiście trzeba inaczej na to również popatrzeć. To nie wystarczy zaprojektować bryły samochodu, całego sprzętu, silnika. Żeby rozpocząć produkcję nowego samochodu, musi być przede wszystkim technologia, musi być nowy zakład. Stąd, rozważając nawet kwestię przekonania Fiata do naszych rozwiązań, nie byliśmy w stanie ich przekonać, gdyż zawsze podejmowali decyzję, by nie wpuszczać do swojej sieci samochodów projektowanych przez kogo innego. To zdecydowało, że dalej rozwijano koncepcję samochodu licencyjnego i na początku lat 90. została już oficjalnie podpisana umowa o produkcji samochodu Cinquecento. Mieliśmy możliwość jako konstruktorzy, jako projektanci przymierzyć się do wariantowania również tego modelu. Równocześnie jednak prace konstruktorów w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym Samochodów Montażowych, czyli Bosmalu, szły w kierunku możliwości wyprodukowania na bazie 126P, który w zasadzie był już modelem gasnącym, czegoś, co mogło być również samochodem użytkowym, ale sprzedawanym. Tak powstała koncepcja samochodu 126P Cabrio. Po współpracy z FSM-em, a wtedy już w zasadzie były to rozmowy prowadzone z Fiatem, udało się rozpocząć produkcję małej serii samochodu 126P Cabrio w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym. Okazało się, że samochód ten cieszył się dosyć dużą popularnością i w ciągu 2-3 lat sprzedano ponad 500 samochodów tego typu. Natomiast problem samochodów użytkowych na bazie Cinquecento nabrał zupełnie nowego rozmachu. Powstały samochody, które były samochodami czterodrzwiowymi, samochodami o innych kształtach, samochodami, które przede wszystkim również były przeznaczone jako samochody użytkowe, furgony. I takich furgonów i furgonetek powstało kilka modeli i w pracowni wzornictwa, która funkcjonowała od samego początku niemal Ośrodka Badawczo-Rozwojowego, jak i w zespołach Akademii Sztuk Pięknych Wydziału Wzornictwa w Krakowie. Całą serię tych modeli można w tej chwili obserwować w sali muzealnej Ośrodka Badawczo-Rozwojowego Bosmal. Na wszystkie te modele oczywiście uzyskano świadectwa patentowe, świadectwa autorskie.
po to, żeby udokumentować również możliwości techniczne naszego zakładu. W tym czasie również istniały w Bielsku Białej i w okolicach firmy, zwłaszcza firmy polonijne, które były bardzo zainteresowane problemami produkcji pewnych odmian samochodów. Tak w firmie Atarex powstał samochód, furgon na bazie Poloneza, który rzeczywiście był produkowany w bardzo dużych jak na tego typu samochód ilościach i był znaczącym elementem rozwoju małego transportu, tak w regionie bielskim, jak i w całej Polsce. Natomiast pod koniec działalności projektantów w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym na bazie pomysłu o wykorzystaniu silnika 126P powstał również pomysł zaprojektowania trójkołowca. Taki trójkołowiec zwany trajk powstał i jego prototypy, które były objeżdżane, stanowiły bardzo interesujący dla potencjalnego nabywcy środek lokomocji. Niemniej również skończyło się tylko wtedy na prototypach i nie wprowadzono tego do produkcji. Sądzę, że ten wkład pracy projektantów z Ośrodka Badawczo-Rozwojowego był bardzo istotnym wkładem w rozwój gospodarki polskiej, a być może nawet i gospodarki europejskiej.